Siemano, z tej strony Enduro Skate. Dzisiaj chciałem wam pokazać mój stary telefon, jak wygląda. Huawei P dziewięć Lite Mini. I jak chcecie, żebyśmy go popsuli teraz, to nagram ten odcinek. Psujemy mój telefon. Stary. On tak wygląda. Czekajcie. Pierdol... Walniemy nim o ten. Czekajcie, może użyjemy noża. Takim nożem go zepsujemy. Czekajcie. Nagrywa się? Dobra, pokazuję wam teraz po zbiciu. Wygląda tak. Jak chcecie, żebym go rzucił z czwartego piętra, to zostawcie dziesięć ła- wyświetleń i rzucamy go z czwartego piętra. Kończymy ten film, zostawcie łapkę w górę, suba, dzwoneczek i oglądajcie kolejne i poprzednie filmy. Siema!